Ja nie mogę, ale tak się zasuwa. Ale to mam gdzieś i muszę sobie rozwiązać krzyżówkę, bo mi się nudzi. Dobra, na dwie litery. Męski organ rozrodczy. Andrzej, nie. To jednak na 7 liter. A, N, D, R, Z, Ej, pasuje. Dobra. Stolica Cyganów. Kurde! Muszę pranie powiesić. Znaczy wyprasować. Dobra. Mam tutaj szmatkę. I teraz pranie, ciuchy. I teraz tak. Bolca do kontaktu i niech się grzeje. Ale to zimne. Jak Andrzej w nocy. Dobra. Położę jeszcze szmatkę, a to nadal zimne. A ja sobie będę dalej rozwiązywał krzyżówki. Dobra. Stolica Cyganów. Gruz. Dobra, pasuje. Kiedy urodził się Andrzej? Nigdy. Nie, nie pasuje. Mam tu książkę, zobaczę. A, on nie zapisywał sobie notatek. W czwartej klasie też nie zapisywał notatek. Trzeba jego dziennik zobaczyć, kiedy się urodził. I wiem, że się urodził przed wojną. Dobra. Teraz pasuje. W słowie gruz chyba się pomyliłem. Tam miał być cygan albo zamknięte, nie wiem. Sam już nie wiem, co gadam. Dobra. Trudne te krzyżówki są w ogóle. Kiedyś były lepsze. Dobra. Warszawa na 8. Dobra. Czekaj. Nie wiem, jak to zrobić. Najdłuższa rzeka Polski. Nil. Nie. Kurde. Trudne to jest. Nie wiem, co z tym zrobię.
No cóż, ja też muszę sobie rozwiązać krzyżówkę, bo o ile wiem, ten żółty szarak o tej porze też to robi. No cóż, jak zwykle wszystko ode mnie odgapia. A, dobra, jest tu mój atlas z pierwszej klasy podstawówki. Czarny cygan Andrzej. Nie, to ma być Stefan. S T E F A N. Dobra, jest. Ukradł mi rower. Rumun. Dobra, chyba jest dobra, czekaj. A! Co to jest? Won mi stąd! A, dobra, brat szybę wymieni. Co to miało znaczyć? Zaraz, zaraz, to jest z góry. O nie, ja mu zaraz pokażę. Ja mu zaraz pokażę, gdzie to jest. To biorę ze sobą. Gdzie on jest? Halo, gdzie jesteś? O nie.
Co?
Pacanie! Patrz, co to jest! To jest z twojego!
Z czego?
Z twojego żelazka! Byś patrzył, co robisz.
Ja tutaj, kurde, pranie prasuję. A nie.
Co zrobiłeś? Sąsiad. Sąsiad! Podpierdzieliłeś mi żelazko. No jest kabel, a nie ma żelazka.
Twoje żelazko leży już na śmietniku, jest niezdatne do niczego.
Gdzie jest moje żelazko?
Idź mi z tym żelazkiem. Mój atlas warty 25 groszy jest cały zniszczony. Będziesz na to odkupywał.
No ale ja nie mam jak prania poprasować. Mam pomysł. Wałek i ci walnę w łeb tym.
I co będziesz tym robił? Przecież to niepraktyczne jest.
Wiertarki mi oddałeś. Wiertarki mi oddałeś, walnę ci w tym łeb.
I co, krzywe jak twój mózg.
Co by z tym zrobić?
Czekaj, mam jeszcze jeden.
To będziemy się nawalać wałkami.
Mam inny pomysł. Patrz.
Dawaj.
Ty, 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 sru.
Czekaj, sąsiad. Jak to zrobić?
Ty, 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 tym.
Mam tu deski z trumny twojej babki. Co tam, żyje?
A widzę, że koleżanki przyniosłeś.
Tak. Deski z trumny twojej babki.
La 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 la, szorujemy to.
Co tam u ciebie, sąsiad, słychać? No wiertarka moja, widzę, że dałeś mi.
A, krzywo, ale stabilnie.
Aha. Mnie też. Prostatę mam. Dobra, sąsiad. Zrobiliśmy. Siadaj ty tam, ja tu.
Dobra, premier i prezydent na swoich miejscach.
Dobra. Kręcimy wałkiem. Dawaj.
Kręć wałkiem swoim, kręć wałkiem swoim.
Dobra, idzie coś.
Siup, siup, siup.
Wychodzi.
Cygan na dwie samogłoski. P, D, E, A, Ł, nie. Ej, co jest?
Stolica Afganistanu. Kibel?
Bin Ladenie.
Co?
Jajco, patrz, co robisz.
Dobra, kręcę.
No, chyba będzie działać. To też... No co on znowu robi?
Nie, to słuchaj piętry Syryjskiego, to nie może być tak. Dziadostwo. Masz tu pompkę. I zrób nią co chcesz.
Co mam się tym pociąć?
Tak. Grabie, które drapią cię po jajach automatycznie.
A, to nawet praktyczne.
To będzie genialne, ja ci powiem. My to musimy opatentować.
Dobra, czekaj, to tutaj przymocujemy. Chyba będzie działało.
Dobra. No i co? Świeci się?
Mi się teraz grzeje jak twoja matka w solarium.
Z satelita. Cyfrowego posadu. Dobra.
No, chyba można zacząć do roboty.
Rozwiązujemy.
Dobra, lecimy dalej.
Dobra. Dobra. Coś idzie?
Czekaj, coś się nagrzało.
No, bulgocze już coś.
Coś bulgocze, coś bulgocze? Coś się zaczęło ruszyć, dobra, zaraz to zaobserwujemy.
To chyba będzie działać.
Chyba nie będzie tak źle.
Dobra, idzie.
Coś idzie, coś idzie, coś zaczyna działać. Dobra.
Ciekawe, jak się nam pranie skończy, to co zrobimy?
To trzeba będzie kupić nowe, albo ukraść.
Tobie ukradnę. Dobra.
Fascynujące.
Mniejsza z tym. Trzeba rozwiązać krzyżówkę.
Dobra, lecimy dalej. Prezenter milionerów.
Ja już tu miałem, to był Kalisz.
Ryszard Stonoga. Dobra.
Trudna krzyżówka.
Sąsiad, kto wygra Euro 2016?
A, L, B, A, N, I, A.
Pasuje, dzięki.
Dobra. Mi też pasuje.
Dobra. Jak uważasz, łatwa krzyżówka czy nie?
Nie wiem, ja już całą rozwiązałem. To zależy, czy ty ją rozwiązałeś już.
Ja nie rozwiązałem, daj mi ściągnąć. Sąsiad,
Sąsiad, coś tu śmierdzi.
zesrałeś się?
Ja się nie zesrałem, ale tam coś śmierdzi.
Po tym wczorajszym... O! Yokohama?
Ja bym powiedział, że Yukoshima.
Czy zesrałeś się po tym wczorajszym naszym leczu?
Czekaj, czekaj, bo mi się wydaje, że ten kawałek jest podobny do tamtego.
Czekaj, tu jest mój kawałek.
Tu jest jakiś kawałek krzyżówki.
Tu jest mój.
Dobra, to dam tu.
A tu twój.
Czekaj, musimy to złączyć.
Tu połóżmy.
To...
Albert Einstein! Kto to był?
Ty! Skończyliśmy to.
Kto to był Albert Einstein?
Twój ojciec.
Ten, który strzelił gola ruskim.
No, to ten sam.
Aha! Że jestem synem Alberta Einsteina.
A on był moim wujkiem. Ty, bo nasz dom, to znaczy twój, coś się zepsuło i drzwi aż poleciały.
Ale masz... Wprowadzam się następnym razem do ciebie.
A, idź.